Hejko, hejko! Zapraszam Was na przegląd z sklepu TEDI i KIK. Co wczoraj Wam wspomniałam, ale dzisiaj dogrywam.
Nagrywam i urwało mnie. To znaczy się, wiecie, nagrywałam, a okazało się, że się nie nagrywa. Także zapraszam Was na przegląd. Tadam! Jesteśmy w TEDI i spójrzcie, ozdoby świąteczne. Po drugiej stronie jesień, jeszcze wiosna jest taka, lato nieskończone, wiecie, niesprzedane, a już mamy piękne ozdoby bożonarodzeniowe. Te domki były cudne. I te również. I tam było dużo rzeczy, chociaż jeszcze nie było tyle tego asortymentu, co w niektórych sklepach, co niektóre dziewczyny pokazują na swoich kanałach. No to ten TEDI u mnie jeszcze był taki bardzo skąpy i ubogi, ale już było co wybierać. No i tak powiem Wam, że tak przeglądając te rzeczy, mam wrażenie, że to wszystko w zeszłych latach było. Może coś przyjdzie. No i tu Halloween. Te okropne czachy, których będzie jeszcze trochę, maski. No i co? Już nie będę gadać. Spójrzcie sami, co tam TEDI przygotowało w tym roku.
Jest tutaj ten cyrkiel, szczęsny, nieszczęsny, bo jego cena była powalająca, ponad 40 zł, zobaczyłam to przy kasie. No i co? Odłożyłam, dlatego, bo wydaje mi się, że jest niewarty swojej ceny, a jeśli jest warty, to na pewno nie do podstawówki, tylko do wyższej szkoły. Oglądałam zeszyty, bo wiecie co, szukałam zeszytu do muzyki, niestety nie znalazłam. No więc będzie trzeba kupić ten zeszyt. Jak każą, to każą, wiecie jak to jest w szkole. No i przenosimy się szybciutko do Kik. W Kiku Boże Narodzenie oczywiście też jest. I też mam wrażenie, że to już wszystko widziałam. Naprawdę to wszystko, te domki, te wszystkie ozdoby świąteczne już widziałam. Mam nadzieję, że coś nowego jeszcze dorzucą, no bo to dopiero początek. I coś będzie innego niż w ubiegłych latach. A tutaj zaraz będzie malutki przeskok z Bożego Narodzenia, cofamy się do jesieni, której tak naprawdę jeszcze nie było. Dopiero przed nami jesień, a mam wrażenie, że bardzo mało tych ozdób było. I ta dynia welurowa, bardzo ładna, ale ku mojemu zdziwieniu z styropianu, chyba tak, bo była bardzo, bardzo lekka. A oprócz tego dodam, że albo ja za późno pojechałam, albo taki słabo tego wszystkiego świątecznego, nie. Tego jesiennego było, bo naprawdę też mało tych rzeczy. I te grzybki i tak dalej, to już mam, nie wiem, no nie zachwycają mnie te ozdoby, powiem Wam, w tym roku. Czekam na coś lepszego, ładniejszego. Zobaczymy.
I szybciutki powrót do domu, robimy kawkę i zabieramy się za takie małe, małe sprzątanko, także zapraszam Was na mini Clean with Me. Wiem, że to lubicie, ja też to lubię, także muszę się zebrać, żeby nagrać znowu coś takiego, bo pora pochować letnie rzeczy, ozdoby, kwiatki i tak dalej i wyjąć, no co, jesień, co nie mój synu? Jeśli go słyszycie, to właśnie on tutaj śpiewa. Zaśpiewaj, synu. La la la. <laughs> Wam, ale mi kawa czasami, ale to czasami w ciszy, w spokoju smakuje najlepiej. Wtedy można poczuć smak tej prawdziwej kawy. Ale no nie powiem, że zawsze, bo czasami też lubię w towarzystwie wypić. Dobrze, nie gadam, tylko sprzątam. Pora właśnie na nie. Troszeczkę poczekały, odleżały swoje, ale przyszła właśnie pora. Na co? Zaraz zobaczycie. Najlepsze jest to, że zawsze, gdy staram się po cichu coś zrobić, gdy młody śpi, to nigdy nie wychodzi. Zawsze coś walnę, stuknę, coś mi spadnie, naprawdę. Nie wiem, jak to moja mama robi, ale ona potrafi tak cicho chodzić, że nawet, wiecie co, nie słychać jej. Przeciwieństwo mnie, bo mi zawsze a to kubki spadną, a to właśnie krzesłem stuknę, puknę. Na szczęście się nie obudził i jeszcze troszeczkę pospał.
Pora się pożegnać, także do zobaczenia, kochani, do jutra. Jeszcze Wam tylko szybkę umyję. O, pa, pa!